Synchronizacja to słowo, którego nikt nie znajdzie w ustawie o prawie autorskim, a w praktyce obrotu ma duże znaczenie. Zapraszam na czwarty odcinek drugiej serii z cyklu Save the Music z prawem. Skoro nie znajdziemy tego pojęcia w ustawie, to musimy poszukać definicji gdzie indziej, na przykład w słowniku języka polskiego. I według tego słownika synchronizacja to doprowadzenie dwóch lub więcej zjawisk, procesów, czynności i tym podobnych do zgodności ich przebiegu w czasie. W filmie zgranie obrazu z tekstem mówionym, muzyką, efektami dźwiękowymi itp. Jednoczesne nagranie na jedną płytę lub taśmę tekstu mówionego, muzyki i efektów dźwiękowych. I ta definicja dużo już rozjaśnia, bo synchronizacja to jest po prostu zgranie w czasie muzyki i materiału filmowego. Przynajmniej ta synchronizacja, o której dzisiaj będę mówiła, ponieważ ma znaczenie to zjawisko w praktyce prawnoautorskiego obrotu. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Mamy producenta filmu, serialu, reklamy albo po prostu widea ślubnego czy czegokolwiek innego, co jest po prostu utworem audiowizualnym czy jakimś obrazem, ruchomym obrazem. I ta osoba chciałaby, żeby w tym filmie, już będę mówiła tak w skrócie film, że w tym filmie, żeby w tym filmie była muzyka. No i ma dwie opcje. Albo zamówi muzykę, którą napisze specjalnie jakiś kompozytor do tego filmu, albo wykorzysta muzykę, która już jest. I jest mnóstwo banków muzyki, które udostępniają gotowe utwory, wystarczy zawrzeć umowę licencyjną i sprawa jest prosta. Ale jeżeli ma to być utwór właśnie spoza takiego banku, kwestia synchronizacji też powinna pojawić się w tej umowie zawartej pomiędzy producentem filmu a kompozytorem, ponieważ on również musi wyrazić zgodę na synchronizację muzyki z filmem. I tak samo jak mamy jakąś popularną piosenkę i ktoś chce wykorzystać ją w tym filmie, to autor czy tam podmiot, którego autor upoważnił, musi wyrazić zgodę na synchronizację tej muzyki z filmem.
I jeżeli producent filmu nie uzyska takiej zgody, może naruszyć prawa autorów. No ale jak to jest? Przecież mówiłam przed chwilą, że tego słowa nie ma w ustawie, a teraz powiedziałam, że jak nie ma zgody na synchronizację, to może doprowadzić do naruszenia praw autorów. Już mówię, dlaczego tak jest. Ponieważ jakby to słowo i ta instytucja no troszeczkę przywędrowała do nas z innego systemu prawnego, ale jakbyśmy przyłożyli ją do naszych kategorii, to możemy odnaleźć jakby elementy tej zgody w dwóch miejscach. Po pierwsze, jako część autorskich praw osobistych i prawa do rzetelnego korzystania z utworu, no bo chyba jest to dosyć oczywiste, że autor ma prawo wyrazić zgodę, czy chce, żeby jego muzyka ilustrowała reklamę jakiegoś produktu, czy właśnie była związana z jakąś tematyką danego filmu, czy reprezentowała jakieś wartości, które są w tym filmie, więc jakby jest to dosyć takie intuicyjne, że autor powinien się na to zgodzić. No i właśnie znajdziemy podstawę do tego w przepisach o autorskich prawach osobistych. Ale mamy również taki przepis, który mówi o połączeniu dwóch utworów. I tutaj też możemy jakby taką synchronizację potraktować też jako swoiste połączenie utworów w jedną całość i też zastosować te przepisy o połączeniu utworów, gdzie może nie ma wymogu uzyskania zgody na połączenie utworów, ale jest powiedziane, że jeżeli autorzy zdecydują się na wspólne rozpowszechnianie utworu, to potem jeden nie może zakazać eksploatacji tak powstałej całości. Więc jakby jest ślad takiego zjawiska w ustawie właśnie w postaci tego przepisu. I w związku z tym, że synchronizacja właśnie w polskim systemie prawnym bardziej jest związana z prawami osobistymi, dlatego nie uzyskamy zgody na synchronizację w ZAiKS-ie. No ponieważ ZAiKS nie zarządza prawami osobistymi i dlatego jakby producent filmu nie może zadzwonić do ZAiKS-u czy wypełnić jakiegoś druku i uzyskać licencję na synchronizację. Nie, musi się zgłosić bezpośrednio do autora albo do jego wytwórni, do publishera, no do podmiotu, który po prostu jest uprawniony do udzielenia takiej zgody w stosunku do określonej, no powiedzmy, piosenki. I taka umowa na synchronizację polega na tym, że uprawniony autor czy inny podmiot udziela takiej zgody producentowi, czyli tu jest między nimi bezpośrednio relacja, i w zamian otrzymuje zazwyczaj jakieś konkretne wynagrodzenie. I w tej umowie jest określone, w jaki sposób ma to połączenie wyglądać, jak potem ma wyglądać korzystanie z tej całości, czy ten producent może też używać tej piosenki osobno, poza filmem, czy tylko w ramach filmu i mnóstwo innych spraw. Natomiast ta umowa na synchronizację dotyczy tylko tej właśnie sfery praw osobistych. Natomiast samo korzystanie z piosenki w ramach utworu audiowizualnego już normalnie odbywa się w oparciu o licencję na korzystanie z autorskich praw majątkowych. Czyli jeżeli autor powierzył prawa ZAiKS-owi, no to ZAiKS go reprezentuje, a co więcej, w przypadku utworów audiowizualnych mamy do czynienia z przymusowym pośrednictwem organizacji zbiorowego zarządzania i z niezbywalnym wynagrodzeniem, czyli niezależnie od zawartej umowy, autor dostaje tantiemy z tytułu eksploatacji filmu, serialu, reklamy w telewizji, w kinach. Otrzymuje tantiemy niezbywalne, pobierane przez organizację zbiorowego zarządzania i te tantiemy należą się autorowi muzyki bez względu na to, czy przeniósł prawa na producenta filmu, czy nie. Kwestia jest tylko wysokości tantiem, bo inaczej rozliczeni są autorzy muzyki napisanej specjalnie do filmów, a inaczej autorzy muzyki, która już uprzednio istniała. Więc jakby ważne jest, żeby te kwestie też rozstrzygnąć w metryce filmu. Czy już tak upraszczając, umowa o synchronizację jest zawierana między producentem a uprawnionym, no i ten producent płaci właśnie z tytułu po prostu udzielenia tej zgody na połączenie muzyki z filmem. Natomiast tantiemy z tytułu korzystania z tego filmu razem z muzyką płaci każdy korzystający, czyli kino, telewizja. Też ktoś, kto produkuje nośniki, czyli już, no to już jest sytuacja dużo rzadsza, że mamy jakieś DVD z filmami, czy Blu-ray, czy jakiekolwiek inne nośniki. No ale czasem jeszcze się zdarza, że gazety dołączają film na DVD do danego wydania. No i właśnie z tytułu takiego sprzedaży takich insertów też przysługuje autorowi niezbywalne wynagrodzenie. Jeszcze na koniec taka może kwestia dodatkowa, ale często przy filmach współpracują konsultanci muzyczni, którzy właśnie są odpowiedzialni za dobór muzyki do filmu, czyli właśnie korzystają z tych banków muzyki, wybierają taką muzykę powiedzmy produkcyjną, ale też wybierają i pozyskują prawa do tych odrębnych utworów, do tych znanych utworów i pomagają producentowi przejść przez te formalności. Natomiast to, co jest moim zdaniem ważne, to jest to, że taki konsultant, dobierając muzykę do filmu, także może stać się współautorem tego filmu, ponieważ takie dobieranie może też mieć charakter twórczy, być oryginalny, a zatem zasługiwać na ochronę prawnoautorską. Mam nadzieję, że znaczenie słowa synchronizacja nie jest już dla Państwa tajemnicą. Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Save the Music z prawem.